Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie.
Z tej strony mikrofonu Łukasz Mróz, aka Prawnik na budowie. Ten odcinek to kolejny mikropodcast, czyli krótki strzał na konkretny temat.
To, że na placu budowy może pojawić się pies stróżujący, który pomaga panu Stefanowi czy jakiemukolwiek innemu panu, który siedzi na stanowisku w budce, pilnować placu budowy, to jest wiedza dość powszechna, ale nie jest tak powszechna za to wiedza o tym, że może się pojawić również pies ogrodnika. I to nie tylko w pracach związanych z przygotowaniem i zagospodarowaniem zieleni. Chodzi o sytuację podwykonawcy, który popada w konflikt z wykonawcą i stwierdza w pewnym momencie, że słuchaj, jeżeli ja nie zobaczę swoich pieniędzy, to doprowadzę do tego, że przynajmniej będę miał tą satysfakcję albo i takie narzędzie nacisku, że i ty swoich nie dostaniesz. Czyli piszę do zamawiającego, że mam niewypłacone wynagrodzenie, proszę o solidarny, solidarną płatność, no i czekam. A na co czekam? Na bardzo często występujący w praktyce krok zamawiającego, który średnio przyjemnie widzi się w roli takiego sędziego czy rodzica rozstrzygającego kłótnie między zwaśnionymi dziećmi i z lubością sięga po e, pieniądze, ale nie przekazuje ich jednej bądź drugiej stronie, ale wrzuca do skarbonki z podpisem depozyt sądowy. I ten scenariusz nie jest niczym specjalnie nadzwyczajnym, jeżeli chodzi o częstość jego występowania na, na placu budowy. No, element rozgrywki między stronami umowy, w które roz, rozgrywki, która z dwustronnej zmienia się w trójstronną. I prowadzić może ona do patologii poniekąd, ponieważ no, jest tutaj pole właśnie do takich psioogrodnickich zachowań, czyli jako podwykonawca no, powinienem zdawać sobie sprawę, czy obiektywnie patrząc na temat, rzeczywiście moje roszczenia, moje twierdzenia no nie bardzo utrzymują się w zderzeniu z rzeczywistością. Niemniej, cóż, napisanie wezwania do zamawiającego wiele nie kosztuje. Stać mnie na, na znaczek za list polecony. W związku z tym może otworzą się jakieś dodatkowe drzwi do negocjowania z wykonawcą. A jeżeli pójdziemy już w stronę scenariusza mocno hipotetycznego, zakładam, ale jednak realnego, gdzie kilku podwykonawców w iście zagłobiańskim stylu zakrzyknie kupą panowie szlachta, bo kupy nikt nie ruszy i ruszy takim szerokim frontem, no to rzeczywiście może być to problem dla wykonawcy przy takim spychologizmie zamawiającego, który będzie chciał nie wtykać w żaden sposób problemów na linii wykonawca-podwykonawca i będzie chciał wszystko pchać do depozytu sądowego.
że ten nacisk finansowy, ta pętla taki przymusu pieniężnego faktycznie stanie się odczuwalna i mimo, że będzie moralnym zwycięzcą wykonawca, ponieważ będzie miał rację co do tego, jak powinny wyglądać rozliczenia z podwykonawcami i że ma podstawy, żeby ich obciążyć, będzie musiał ugiąć troszkę karku i rozmawiać z podwykonawcami na temat tego, jak się rozliczyć, aby i on został rozliczony. Wrzucając to w ramy prawne, zarówno w starym P Z P, jak i w nowym obowiązuje regulacja, która daje podstawy do, do tego, żeby zamawiający z depozytu sądowego korzystał. Cytując fragment, zamawiający może złożyć do depozytu sądowego kwotę potrzebną na pokrycie wynagrodzenia podwykonawcy lub dalszego wykonawcy w przypadku istnienia zasadniczej, tutaj wybolduję głosem, wątpliwości zamawiającego co do wysokości należnej zapłaty lub podmiotu, któremu płatność się należy. No i z dużą konsekwencją, z dużą powtarzalnością zamawiający w swoich stanowiskach do obu stron, jak również do wniosków do sądu o zezwolenie właśnie na złożenie kwoty do depozytu sądowego, wskazują, że tą zasadniczą wątpliwość mają. No bo jedna strona mówi zamawiającemu, że to ona dostać powinna pieniądze, druga natomiast twierdzi, że dostać nie powinna, bo wcale tutaj nie ma podstaw, żeby wypłacić, bo mam jako wykonawca podstawy do obciążenia konkretnymi kwotami podwykonawcy. Osobiście zawsze podchodziłem do tego tematu jednolicie, w taki sam sposób, czyli przyjmując, że nie można przyjmować, że mowa tutaj o takich czysto subiektywnych, zasadniczych wątpliwościach zamawiającego, o jego takiej leżącej po jego stronie arbitralnej ocenie rzeczywistości, bo gdyby tak rzeczywiście było, no to ta, ta regulacja byłaby furtką do tego, żeby zbywać wszystkie problemy i jakąkolwiek rolę w procesie inwestycyjnym po swojej stronie ze strony zamawiającego i wypychać w jakimkolwiek przypadku pieniądze do depozytu sądowego z świadomością, że będę mógł spokojnie położyć głowę na poduszkę. A nie o to chodziło w tej regulacji wcale. Dlatego trzymamy się konsekwentnie i też konsekwentnie podnosimy w stanowiskach wysyłanych w imieniu klientów do, do zamawiających, że nie może tu być mowy o takiej czysto subiektywnej ocenie sytuacji, która sprowadza się do tego, żeby sobie wyszukać podkładkę pod zepchnięcie z siebie zapłaty do któregoś z podmiotów, jak również zepchnięcie samego podmiotu i rozstrzygnięcia, kto ma rację.
Tutaj od razu zrobię zastrzeżenie, zanim przejdę krok dalej. Krok dalej, czyli w kierunku takiego rozstrzygnięcia sądu apelacyjnego, który teraz odnosił się niedawno do, do tej sytuacji. Ja też rozumiem bolączkę zamawiających. Prawda jest taka, że sam generalny wykonawca, który byłby wyciąg- pociągnięty do, wywołany do tablicy, bo w relacji między sporu pomiędzy dalszym wykonawcą a wykonawcą również generalny wykonawca może być tym podmiotem, po którego pieniądze upomni się dalszy podwykonawca. On sam też pewnie nie byłby specjalnym entuzjazmem, entuzjazmem, nie darzyłby perspektywy bawienia się w sąd i oceniania, kto z tej dwójki ma rację, a de facto no, tego wymaga się od zamawiającego, żeby wszedł w takiego rolę przedsądu i dokonał potrzebnych ocen i ustalił, czy pieniądze powinny pójść w stronę podwykonawcy, czy też powinny pójść w stronę wykonawcy, a dopiero w przypadku tej zasadniczej wątpliwości na tej linii otwiera się ta ścieżka depozytu sądowego, czyli tej sądowej świnki skarbonki. Także w pełni rozumiem niechęć, obawy przed podejmowaniem tutaj decyzji, ale zgadzam się w pełni z kierunkiem, w którym ten wątek popchnął jeden z sądów apelacyjnych w sprawie prowadzonej przez kancelarię J D P, która podzieliła się opisem tego problemu na stronie Legal Business Polska i w którym to opisie wskazała właśnie, że to mieliśmy taki problem naciągania rzeczywistości przed podwykonawcę w celu właśnie zablokowania płatności wykonawcy w myśl, że dobrze, skoro ja tych pieniędzy nie zostanę, to jak ten mój pies ogrodnika z samego wstępu, zadbam przynajmniej o to, żebyś ty również, drogi wykonawco, ich nie dostał i zobaczymy, czy dla ciebie to też nie będzie jednak problemem. I dwa ciekawe wyimki z uzasadnienia wyroku sądu padły w tym materiale. Pierwszy z nich dotyczący właśnie tego problemu zwalniania się przez zamawiającego z jakiejkolwiek odpowiedzialności, takiego tego piłatowego obmywania rąk i wskazywania, że dobra, poszło to priorytetem do depozytu, proszę mi więcej głowy nie zawracać. Nie taki był zamysł ustawodawcy, który wprowadził przepis artykułu sto czterdzieści trzy c do ustawy, ustawy P Z P oczywiście, chodzi o poprzedni stan prawny, aby w przypadku jakichkolwiek wątpliwości, znowu wyboldowuję głosem, co do zasadności wniosku podwykonawca, zamawiający, co do zasadności wniosku podwykonawcy, zamawiający mógł zwolnić się od jakiejkolwiek odpowiedzialności poprzez złożenie przedmiotu świadczenia do depozytu. Jak już wskazano powyżej, wątpliwości u zamawiającego muszą mieć charakter zasadniczy. Tymczasem z pism wnioskodawcy, czyli zamawiającego, wynika, iż kierując się logiką jego wywodów w prawie każdej sprawie z umowy o zamówienia publiczne, w której zawierano umowy podwykonawcze, zamawiający mógłby, unikając rozstrzygania jakichkolwiek wątpliwości, złożyć przedmiot świadczenia do depozytu.
Skoro ustawodawca ograniczył taką możliwość tylko do naprawdę wyjątkowych sytuacji, to zasadą powinno być wypłacenie wynagrodzenia lub odmowa jego wypłacenia. No i tutaj zostańmy chwilkę przy tej pierwszej części, bo tu już pada kilka bardzo istotnych dla praktyki uwag. Ścieżką domyślną powinno być rozstrzygnięcie A bądź B. Pieniądze dostaje albo wykonawca, albo podwykonawca, bo to jest te początkowe rozstrzygnięcie. No jeżeli masz problemy, drogi zamawiający, to zbierz całą kadrę, zróbcie brainstorm, bo masz przecież pracowników merytorycznych, masz obsługę prawną. Ustalcie na podstawie tego, co widzicie, kto powinien dostać te pieniądze, bo to jest ta pierwsza linia i to jest zasadniczy sposób rozstrzygnięcia, jakim powinno się skończyć te wystąpienie podwykonawcy o zapłatę pieniędzy. Ja w pełni się z tym zgadzam, że to nie powinniśmy bawić się w półśrodki czy uciekanie w ogóle od odpowiedzi, ale ta odpowiedź powinna być udzielona właśnie poprzez wypłatę właściwemu podmiotowi. I dopiero na drugiej linii stoi te złożenie do depozytu sądowego. I ponieważ to jest druga linia, to też zgodzę się z sądem, że powinno być to traktowane no, nie jako szeroko otwierana furtka, jako coś dostępnego na równi z tymi podstawowymi rozstrzygnięciami, czyli zapłata jednemu bądź drugiemu podmiotowi, ale właśnie jako wyjątek od reguły i jak to wyjątek nie możemy pozwolić na to, żeby zmienił się sam w zasadę. Jest jeszcze jeden tutaj fragment warty przytoczenia w tym odcinku, z którym zamawiający zdecydowanie mniej chętnie już by się zgodził, nawet mniej chętnie niż z tym pierwszym, i który no, mnie też troszkę przyprawia o jednak chwilę zastanowienia. Mianowicie oddając głos sądowi. Wnioskodawca, czyli zamawiający, dysponował w niniejszej sprawie pełną wiedzą co do faktów istotnych dla podjęcia decyzji w przedmiocie wniosku podwykonawcy i wykonawców, czyli komu zapłacić, a sąd przy rozpoznawaniu ewentualnej sprawy lub spraw o zapłatę, które mogą mieć miejsce w przyszłości, innych faktów do dyspozycji mieć nie będzie, może poza ewentualnym dowodem z opinii biegłego sądowego, o ile okaże się konieczny. Jednak, jak wyżej wymieniony wnioskodawca, czyli e, zamawiający, dysponuje fachową, fachową kadrą, która umożliwia przeprowadzenie takiej samej oceny faktów. Co mówi sąd po polsku? Mówi, że słuchajcie, jeżeli ten temat trafi do mnie na wokandę, spotkamy się tutaj nie już rozstrzygając losy wniosku o, o to, czy można te pieniądze złożyć do, de- do depozytu, czy nie można, ale rozstrzygając merytorycznie sprawę, kto ma rację w tym sporze, to ja na dobrą sprawę więcej okoliczności faktycznych niż wy macie w swoich rękach, droga kadro zamawiającego, to ja nie będę miał. A wręcz doświadczenie pokazuje, że mogę mieć mniej, bo jesteście na stałe z tym projektem w stałej łączności i wiecie, co tam się dzieje.
Jedyne to, co mogę mieć, czego wy na chwilę obecną nie macie, to opinia biegłego. No ale macie swoją własną kadrę techniczną, więc możecie zapytać ich inżynierów. No to słuchajcie panowie, to jak się na to zapatrujecie, jeżeli są tam rzeczywiście wątki jakieś takie związane z, z inżynierką. Czyli sąd mówi, że ja więcej od was nie urodzę tak naprawdę, więc skoro ja będę miał takie karty do gry i wy macie teraz te karty do gry, to powinniście nimi tą partię rozegrać. Droga kadro zamawiającego. Czyli wskazuje sąd, że rolą zamawiającego jest, znowu podkreśla to sąd, rozstrzygnięcie sprawy i nie ma tutaj miejsca właśnie, nie bardzo przekonał sąd ta, ten bardzo często prezentowany tryb argumentacji. I zrozumiały zresztą, że ja jako zamawiający nie jestem sądem, te sprawy będzie rozpoznawał dopiero ten spór merytoryczny między podwykonawcą a wykonawcą. Może za kilka lat rozpoznać sąd po złożonym postępowaniu, gdzie mnie, szaremu żuczkowi, bez łańcucha na szyi, bez togi, bez protokolanta u boku, oceniać, kto z tych dwóch podmiotów profesjonalnych ma rację. I dlaczego zastrzegłem, że tutaj mam nieco więcej wątpliwości, czy, czy nieco większa taka pauza przed akceptacją tego poglądu no, mi się nasuwa, że on, okej, można uznać go za trafny, ale też ze zdroworozsądkowym stosowaniem. I też cały wydźwięk tego orzeczenia jest taki, że no, drodzy zamawiający, też miejcie racjonalne podejście i jeżeli widzicie, że podwykonawca strzela ślepakami i to totalnymi ślepakami, albo w ogóle złożył pistolet z dwóch palców i robi piu, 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 chociaż to bardziej jak blaster laserowy zabrzmiało. Ale w każdym razie ma taką broń symulowaną i widać to naprawdę na pierwszy rzut oka zarówno dla zamawiającego, zarówno dla wykonawcy, jak i dla samego podwykonawcy tak naprawdę gdzieś tam w szczerym tyle głowy. To po co pchać te pieniądze do depozytu sądowego? To nie, ta, nie na takie okoliczności to służyło, bo też nie może umykać to, że rzeczywiście ten spór między podwykonawcą a wykonawcą często będzie mocno złożony i nie będzie wcale jednoznaczny. I w takich przypadkach rzeczywiście jest problem tutaj z, z ocenianiem go i z wyciąganiem tego, kto ma rację. Tutaj innym takim wątkiem jeszcze sąd też się posłużył, istotnym z punktu widzenia tych roszczeń kierowanych do, do zamawiającego przez podwykonawcę, że inne roszczenie tak naprawdę zgłasza do zamawiającego podwykonawca, a inne zgłasza wykonawca, ponieważ wykonawca występuje o swoje pieniądze, o zapłatę wynagrodzenia za zrealizowane roboty, a podwykonawca z roszczeniem o solidarną zapłatę. Także tutaj też łączności nie ma, nie ma jednolitości tych pieniędzy, mimo że złotówki są te same, ale z punktu prawniczego, z punktu widzenia prawniczego nie jest to to samo, co też ma przełożenie na, na prawną ocenę takich sporów. To, co wydaje mi się istotne w perspektywie tego orzeczenia i to, z czym raczej trudno dyskutować, patrząc obiektywnie, to jest ta, ten postulat, że w sytuacjach, kiedy mamy takie mocne naciąganie rzeczywistości przed podwykonawców i widzimy, że to jest bardziej zagrywka ewidentnie na powstrzymanie płatności do, do wykonawcy, żeby być może, jeżeli jest to dostatecznie duży pieniądz, jemu też nagle troszkę się przytkało w cash flow, wtedy depozyt nie jest rozwiązaniem takiej sytuacji. On powinien być stosowany w tych momentach, kiedy rzeczywiście mamy obiektywną, istotną, zasadniczą wręcz wątpliwość zamawiającego. Link do tekstu, do artykułu, z którego pochodzą te cytaty, wrzucę do opisu odcinka, jeżeli jesteś wzrokowcem i łatwiej będzie Ci to ogarnąć, czytając.
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Zasubskrybuj podcast, żeby nie umknęło Ci jakiekolwiek kolejne nagranie. Znajdziesz go chociażby na Spotify, w Google Podcasts czy Apple Podcasts. Jeżeli chcesz natomiast skontaktować się ze mną, znajdziesz mnie chociażby na LinkedIn, wpisując w wyszukiwarce Łukasz Mróz, bądź też na Instagramie i Facebooku, gdzie dostępny jestem jako Prawnik na budowie. W wersji bardziej klasycznej mailowo na mroz małpa kancelaria mroz kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro małpa kancelaria mroz kropka p l albo zadzwonić na pięć siedem siedem sześć sześć pięć zero siedem siedem. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na budowie.